Słowa Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział. Oto słowo Pańskie.
Czego przyszłeś? Co szukasz? Co szukasz w tej świątyni i co szukasz każdego dnia i krocząc drogą życia?
My, ludzie wierzący, musimy szukać woli Pana Boga. Musimy wpatrywać się w oblicze Pana i naśladować naszego Pana i Mistrza, który tak szybko śpieszył przed kilku dniami do Jerozolimy, żeby jak najszybciej nas odkupić, abyśmy byli wolni, abyśmy nie byli uzależnieni od niedoli grzechu. Jak widzimy na tym obrazie, który Pan Jezus przekazał dla nas przez siostrę Faustynę, Pan Jezus kroczy i dalej idzie. Idzie z Tobą. Idzie obok. Idzie trochę w przedzie przed Tobą. Bardzo często my w swoim życiu chcemy Pana Boga uprzedzić, biegnąć przed Panem Bogiem. Pamiętacie, co Piotrowi powiedział, kiedy Piotr zaczął biegać przed Panem i mówić: Tobie to nie wydarzy się. Pan Jezus powiedział: idź precz, szatanie. To powiedział: idź precz z moich oczu. Tak jest i z nami, kiedy my staramy się zamiast Pana Boga przyjmować decyzje względem drugiego człowieka, względem sytuacji, względem naszych planów bez udziału Pana Boga. Wtedy rozpoczyna się w naszym życiu wielki chaos. Zaczynamy gubić się, bo o przedzie Pana biegniemy. A Pan mówi: idź za mną i mnie naśladuj. Nie trzeba starać się być mądrzejszym Pana Boga. Jak uczy Kościół, że każdego, kogo ty widzisz od siebie, obok siebie, przed sobą, każdy człowiek jest mądrzejszy. Każdy, ty jesteś mądrzejszy ode mnie. Ty masz więcej doświadczenia ode mnie. Ty jesteś pobożniejszy ode mnie. Ty jesteś na drodze do świętości razem z Panem. I ja, patrząc na Ciebie, też zaczynam to naśladować. Ale jest bardzo ważne, żeby to naśladowanie było, zwróćcie uwagę na Pana Jezusa oczy. Czy starali się kiedy złapać wzrok Pana Jezusa na naszym obrazie, który widzimy?
Nie złapiecie, bo Pan Jezus patrzy w serce człowieka, patrzy na jego staranie. Bardzo często my Panu Bogu wystawiamy rachunki. A Panie Boże, ja zrobiłem tyle dobrych uczynków, ja zrobiłem to, zrobiłem to, ale jak Ty to zrobiłeś? Czy Ty robiłeś sercem? Czy to robiłeś z miłości? Czy robiłeś z obowiązku? Idziesz do pracy. W pracy wykonujesz obowiązek z miłością, czy wykonujesz obowiązek z obowiązku? To bardzo ważne dla nas jest. My chcemy, żeby Pan Bóg nasz, nasz był dla nas miłosierny, żeby był sprawiedliwy, żeby nas kochał. My jesteśmy obywatelami państwa, którym mamy obowiązek i sami żyć zgodnie z prawem i mamy obowiązek drugich, drugim pokazywać, jak mamy żyć. Często słyszę spowiedzi, że kilka przystanków przyjechałem bez biletu. I co? Kierowca już nie otrzyma odpowiedniej, odpowiedniej pensji. Ty, ty jesteś złodziejem. Pan, państwo dla nas daje możliwość, żeby praktykować naszą wiarę. Daje wolny dzień w niedzielę. Dziękujemy Panu Bogu za, ten, za tę decyzję. Ale czy my jesteśmy zadowoleni z tego, że mamy wolny dzień? Bardzo łatwo sprzedajemy ten wolny dzień Pana Boga za pieniążki. Zapłacą nam kilka, kilka euro, dwa euro więcej dadzą niż w zwykły dzień. To już na niedzielę nie będziesz patrzył, że to niedziela. To już będziemy, takim sposobem my sprzedajemy swoją wiarę. Gdzie w państwach, gdzie właściciel firmy jest musulmanin, nasi katolicy są zmuszeni w niedzielę pracować, bo u nich jest wolny dzień w piątek.
Gdzie są Żydzi, wolny dzień mają w sobotę, a my, katolicy, musimy pracować w niedzielę. Nasze, nasz moralny stan jest bardzo, bardzo słaby. Nie umiemy kochać, nie umiemy przebaczyć. Przychodzi człowiek i mówi, cały miesiąc moja żona do mnie nie odzywa się. Ja mówię, znajdź drugą. Jeżeli ona z tobą nie chce rozmawiać, no cóż, na odwrót też mówię dla żony to samo. Moi drodzy, Pan Jezus nam przebacza. Podejmuje rękę i błogosławi. On nam przebacza. O jakim naśladowaniu Pana Boga będziemy mógł, mógł ktoś mówić z nas, jeżeli my nie, umie, nie umiemy przebaczyć? A przychodzimy do spowiedzi i co? Spowiedź dopiero wtedy będzie ważna, kiedy ty przeprosisz tych, kogo skrzywdziłeś i kiedy ty wynagrodzisz zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Jeżeli ukradłeś, musisz wynagrodzić za to. Wtedy będzie nasza spowiedź ważna. A tak spowiedź nasza świętokradzka. Bo my zaczynamy, jak Pan Jezus mówi, perla deptać w błocie. Miłosierny Pan uczy nas, abyśmy na pierwszym miejscu mieli drugiego człowieka. Miłość do drugiego człowieka to znaczy świadectwo, jak ty kochasz Pana Boga. Pamiętacie, w Piśmie Świętym mówi, że jeżeli ty nie kochasz Pana Boga, jeżeli nie kochasz widzialnego człowieka, to jesteś kłamcą, że ty kochasz Pana Boga. I to jest prawda. I z tego kłamstwa my musimy na spowiedzi przyznawać się, bo Pan tego nas uczy. Moi drodzy, często słyszymy, słyszę y, takie na spowiedzi powiedzenie, y, wszyscy tak robią. No i, i ty tak robisz. No moje dzieci tak robią, żyją bez ślubu. Ja mówię, no to dzisiaj tam pięć osób pójdzie odbierać sobie życie. Idź razem z nimi i też proszę powiesić się. Bo wszyscy tak robią. I ty tak zrób.
My Pana Boga nie kochamy. Nie walczymy o miłość. My musimy walczyć o miłość. I wszystko zaczyna się od nas osobiście. Pan Bóg daje dla nas czas. On wszędzie nam pomaga. Tylko jednego nie może zrobić dla nas, zmusić nas. Bo Pan Bóg tak nas mocno kocha, że On dał dla nas wolna wola. I dzięki tej wolnej woli Pan Bóg nie może nas zmusić. Na przykład teraz mówią, na Ukrainie jest bardzo piekielna sytuacja, wojna. Czemu Pan Bóg nie naprowadzi porządku? Pan Bóg nie ma prawa to zrobić, bo On dał dla człowieka wolna wola. I człowiek musi sam z wolnej woli przyjąć decyzję i zatrzymać tą wojnę. Dla wszystkiego pracy nad sobą w życiu duchownym jest potrzebny dać czasu. Zobaczcie, już odzwyczailiśmy się skorzystywać z łaski czasu. Bo dzisiaj co? Siądliśmy, ja teraz usiadłem do samochodu i za godzinę przyjechałem tutaj. Chociaż odcinek niemały. Albo na przykład tam do samolotu siadasz i za dwie godziny na drugim kontynencie będziesz. Przyzwyczailiśmy się do szybkiego działania. Coś tam głowa boli, prawda? Wziąłem pigułkę i już wszystko, już tam jestem zdrowy. Otrudem się, nieważne, ale jestem już, głowa nie boli. Ale z wiarą tak nie jest. Z wiarą jest potrzebny czas. Trzeba dać czasu. Trzeba dać czasu posłuchać Pana Boga codziennie. Usiąść i posłuchać Pana Boga. piętnaście minut, pół godziny. Posłuchaj Pana Boga, co On chce do ciebie powiedzieć. Jak On do ciebie coś powie, jeżeli cały czas odmawiasz różaniec? No jak On tobie będzie mówić? Zapytaj się Pana Boga, jak Ty, Panie, ze mną chcesz? Kiedy będziesz mówił do mnie? Ale jeszcze różaniec muszę. Odmówiła różaniec i poszła. No nie ma czasu już z Panem Bogiem posłuchać, co On powie. A Pan Bóg tego chce. Chce z nami porozmawiać. Dlatego jest bardzo ważne, abyśmy ten czas Panu Bogu dali. Abyśmy przeszli to, co dzisiaj słyszymy, że Maria pobiegła, musiała mieć czasu biegnąć do uczniów, żeby oznajmić, żeby oznajmić im, co się dzieje, co ona spotkała. Maria pobiegła. Pytanie, my byliśmy w świątyni i teraz przychodzimy do domu. Ja nie wiem, ja wiem, że to nie wszyscy, ale wiem, że są tacy ludzie, którzy przychodzą i opowiadają w rodzinie, siadają, je, jedzą wspólny obiad i opowiadają rodzinie, co w jakim kościele kto słyszał.
Tak jak Maria opowiada, my też mamy obowiązek opowiadać, co było, co teraz usłyszeliśmy, co przeżyliśmy, jak było na spotkaniu z Panem. To jest nasza rodzinna sprawa. Pan Bóg w Trójcy Jedyny jest głową rodziny. I my z głową rodziny nie mamy żadnego kontaktu. Swoją malutką rodzinką nie mamy kontaktu z Wszechmocnym Bo- Bożem, Bożą głową, Wszechmo-, Wszech, z Ojcem Wszechświata. Nie mamy kontaktu, bo my o Nim przy stole nie świadczymy, nie opowiadamy. Moi drodzy, dużo w naszym, w naszym życiu mamy co do poprawy. To nie dlatego ja mówię, że jesteście gorsi, jesteście niedobrzy. Nie. Ja tylko mówię, co my mamy do poprawy, żebyśmy tak, może nie ty masz do poprawy, ale na pewno gdzieś tam w swoim gronie znajdziesz człowieka, będziesz wiedział o człowieku, który ma kłopot w tym czy w innym kierunku. I trzeba do poprawy, żeby on zaczął mieć chęć. Dlatego rozmawiajcie, rozmawiajcie, dawajcie świadectwo. Jak, jak najczęściej rozmawiajcie o Panu Bogu. Jeżeli Maria Magdalena nie powiedziałaby o Panu Bogu, że widziała taka sytuacja, że spotkała Pana Boga, apostolowie każdy w swoje strony rozbiegli się. Nie, nie byłoby im raz, ich razem, bo oni też mieli wielki strach. A my też mamy strach, bo nas nie zrozumieją. Tak, nie zrozumieją, ale to nie znaczy, że my nie, nie mamy prawa, nie musimy o tym rozmawiać. Moi drodzy, my mamy najcenniejszy dar w historii Kościoła. Drugi raz w historii Kościoła Pan Jezus chciał, żeby Jego namalowali. Pierwszy raz namalowali świadectwo świętej Marii Alacoque, serce Jezusa. To pierwszy obraz, który Pan Jezus chciał, żeby był namalowany. Drugim obrazem w historii Kościoła jest Pan Jezus Miłosierny, którego widzimy teraz przed sobą. To jest bezcenny dar. I dzisiaj powiem szczerze, że jakoś tak trochę zasmucony jestem, że nas jest tak mało, że my nie wierzymy w miłosierdzie Boże. My nie, nie, nie ufamy Panu Bogu.
I to jest źle. To jest bardzo, bardzo źle. Musimy ufać Panu Bogu. Trzeba zaufać Panu Bogu. Częściej zwracaj się do Pana Boga. Akty strzeliste. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Idziesz po tych steckach, po tych dróżkach. Tu Faustyna chodziła. Tu święty, święty Rafał Kalinowski chodził. Tu chodził ojciec błogosławiony Michał Sopoćko. Tu chodził Andrzej Bobola. Tu chodził święty Józafat. Tymi uliczkami naszymi tutaj, gdzie od my chodzimy. Święci, tu chodził błogosławiony Jerzy Matulewicz, nasz biskup dwudziestych lat. Wszyscy oni tu chodzili tymi samymi droga, drogami. Mieli, jedli to samo jedzenie. Mieli sytuację jeszcze gorsza niż my dzisiaj mamy. Dlatego, moi drodzy, mamy wzór i przykład, kogo naśladować. I mamy cel codziennie, jaką drogą i do kogo my idziemy na spotkanie. I jest, proszę was, idźcie za Panem Jezusem. Patrzajcie na Pana Jezusa. Jak tobie bywa ciężko i boli, weź scenę biczowania Pana Jezusa. Jak tobie bywa padasz, weź scenę upadków Pana Jezusa. Patrzaj na Pana Jezusa. To jest to, co dla nas Bóg dał, abyśmy wytrwali. Dlatego dziękuję Panu Bogu, że wybrał na stolicę miłosierdzia nasz, nasze święte miasto Wilno. Dziękuję Panu Bogu za was, którzy przyszliście, przychodzicie tutaj, żeby poświadczyć o swojej wierze, że rozmawiacie z Panem Jezusem, że jesteście otwarci. I dziękuję wam, że tą wiadomość przekażecie dla innych, którzy na nią czekają, ale jeszcze dzisiaj nie są z nami. Niech wszystkich Pan błogosławi i wynagrodzi dla was. Bardzo serdecznie wam Bóg zapłać.